Dzień dobry. Dzisiaj zdefiniujemy kolejne ważne pojęcie fizyczne, czyli moc, ale od razu spróbujemy zastosować pewien taki schemat występujący często właśnie w średnio trudnych zadaniach. Zacznijmy od przykładów, znaczy od przykładu prostego i potem to ostatnie zadanie właśnie bywa wśród zadań już troszeczkę trudniejsze. Znaczy ono jest trudne do momentu, kiedy raz się je nie wykona. Od tego momentu staje się już proste i schematyczne. Więc zacznijmy od definicji mocy. Moc oznaczam literką duże P, od pierwszej literki słówka angielskiego. To jest praca przez czas. Czyli inaczej mówiąc, moc mówi nam o szybkości wykonywania pracy. Ale czasami też może być to szybkość przekazywania energii, szybkość tracenia energii, więc bo zauważmy, że praca jest miarą zmiany energii, że więc tak naprawdę to moc mówi, jak szybko właśnie zmienia się energia, zwiększa, zmniejsza, zmniejsza. Jednostka mocy, jednostka lewej strony wynika z jednostek prawej strony, czyli jednostka mocy to jest jednostka pracy przez jednostkę czasu, czy to jest joule przez sekundę i nazywa się watem, w skrócie duże W, czyli joule przez sekundę to jest nasz wat. No ale jeżeli ktoś interesuje się samochodami, to raczej nie podaje się, znaczy no podaje się, ale też najczęściej wy porównujecie moc samochodów, ale nie w watach, tylko w koniach mechanicznych. No to musimy przypomnieć sobie też, znaczy przypomnieć, no dowiedzieć się, czym jest ten tajemniczy koń mechaniczny. No więc tam, co prawda tych koni mechanicznych to nie jest jedna taka jednostka, jest i niemiecki koń mechaniczny, i angielski, ale my się zajmiemy tylko tym koniem mechanicznym angielskim. Oznaczenie jego to jest duże K i duże M, koń mechaniczny. I właściwie powinien tylko podać to, co tu jest, czyli że jeden koń mechaniczny to jest tyle watów. No, czyli znaczy tyle kilowatów. Kilo to jest, no właśnie, 1 kilowat to jest 1000 watów. Kilo to jest po prostu 1000 watów. Kilo to jest 1000, a kilowatów to jest 1000 watów. Czyli nie jest to jakaś jednostka podstawowa w układzie SI. Sam wat nie jest jednostką podstawowa, a tu jeszcze kilowat to jest jeszcze wielokrotność po prostu tego wata. Ale właśnie często się używa kilowat zamiast watów, jeżeli opisuje się moc samochodu, bo akurat wyraża się wtedy ta moc mniejszą liczbą, taką łatwiejszą do zapamiętania.
Tak jak mówimy o samochodach, to tam te takie osobowe samochody, już wcale nie takie wolno przyspieszające, to powiedzmy tam sto kilkadziesiąt, jak ma sto kilkadziesiąt kilowatów, koni mechanicznych, przez sto kilkadziesiąt koni mechanicznych ma, no to już mówimy, że to jest no, dość dobry samochód. Jak jeszcze więcej, no to ma większe przyspieszenie, bo to o to chodzi. No i teraz więc, gdybym chciał powiedzieć, co to jest ten koń mechaniczny, no to bym przeliczył ten koń mechaniczny na waty, no właśnie jest taki związek między nimi, a w kilowatach, no łatwiej się to wyraża w kilowatach, bo to jest mniejsza liczba, czyli to jest troszkę mniej niż tam 0,70 kilka, tak, kilowata. No to można teraz obliczyć stąd, z tego wzoru, że tyle kilowatów to jest jeden koń mechaniczny. To teraz pytanie, ile koni mechanicznych ma 1 kilowat. Trzeba by podzielić teraz ten koń mechaniczny, właściwie rozwiązać równanie, że przekształcić, czyli jeden koń mechaniczny to się równa tyle, to koń mechaniczny to będzie koń, znaczy kilowat to będzie koń mechaniczny podzielony przez tą liczbę. Jakbyście podzielili 1 przez 0 i tak dalej, byście otrzymali właśnie tą liczbę 1,3596216 konia mechanicznego. Ale właśnie w zadaniach nie będziemy z taką dokładnością przeliczali konie mechaniczne na kilowaty i odwrotnie. Będziemy w ten sposób obliczyć, znaczy takie przybliżenie nam wystarczy, czy 1 kilo, znaczy koń mechaniczny, przepraszam, jeden koń mechaniczny to jest około 0,74 kW, a 1 kW to jest około 1,36 konia mechanicznego. No i od razu, no właśnie, ale z tym, jeżeli chodzi o ten koń mechaniczny, to rzeczywiście jest, można tam w jakiś taki mało zrozumiały dla, znaczy nie, mało zrozumiały dla ludzi powiązać ten koń mechaniczny z pracą koni. No ale my nie mamy takiej intuicji, jaki ten koń jest silny, tak? Widzimy, że jest duży, że wiele może, ale to nam dużo nie mówi. To jest taki sposób, żeby ten koń mechaniczny, żeby jakoś przyswoić sobie, bo jest jeszcze takie inne porównanie i właśnie teraz spróbujemy właśnie, znaczy przybliżyć, czy ja spróbuję przybliżyć wam pojęcie tego konia mechanicznego, co to jest, czy to jest moc duża, czy gdyby urządzenie jakieś miało moc jeden koń mechaniczny, czy to jest duża moc, czy mała.
To najlepiej porównać z tym, co może człowiek. Więc okazuje się, że koń mechaniczny w przybliżeniu równy jest mocy urządzenia, które podniosłoby ruchem jednostajnym, prostoliniowym ciało o masie M równa się 75 kg. Znaczy, skąd się bierze ta masa 75 kg? To jest taka masa, przeciętna masa, znaczy no nie jest przeciętna, ale zbliżona do przeciętnej masy dorosłego człowieka, tak? Dorosłego mężczyzny szczególnie. Na wysokość h równa się 1 metr w czasie 1 sekundy. No to spróbujemy obliczyć moc urządzenia, które ruchem jednostajnym właśnie podniosłoby właśnie człowieka, dorosłego człowieka w czasie jednej sekundy na wysokość jednego metra w polu grawitacyjnym, tak? No to narysujemy, załóżmy, że to jest to ciało i podnosimy je stąd dotąd na wysokość h, która jest równa 1 metr, tak? I teraz ruchem jednostajnym podnosimy, no to jednostajnym prostoliniowym, czyli z pierwszej zasady dynamiki wiemy, że warunkiem ruchu jednostajnego prostoliniowego jest równowaga działających sił. No to więc jaka siła działa? No ciężar działa, ale ten ciężar na pewno nie podniesie tego, znaczy tego ciała na tą wysokość 1 metra, więc musi jakaś być siła inna, nazwijmy siłą zewnętrzną, na przykład my możemy, albo to urządzenie właśnie działa tą siłą na ten ciężar, na to ciało o masie 75 kg i ta siła musi równoważyć ciężar, żeby był ruch jednostajny prostoliniowy, czyli ta siła Fz co do wartości musi być równa ciężarowi, przeciwnie jest skierowana, dlatego te siły się równoważą i może być ruch jednostajny prostoliniowy. No i teraz wypiszmy sobie dane. M to jest 75 kg, G przyjmijmy 9,81 m na sekundę kwadratu, wysokość, na jaką ciało to jest podnoszone, to jest 1 metr i jeszcze czas tego ruchu to jest 1 sekunda. No i próbujmy, obliczmy tą pracę siły zewnętrznej, czy pracę tego urządzenia, jaką to urządzenie musiałoby wykonać w czasie jednej sekundy. No to praca to jest tak, tej siły Fz to jest wartość siły razy długość wektora przemieszczenia, czyli to będzie nasze H, razy kosinus kąta między tą siłą Fz i przemieszczeniem. No to siła zewnętrzna i przemieszczenie tworzą kąt 0 stopni, więc kąt między siłą zewnętrzną i przemieszczeniem to jest 0 stopni, kosinus tego kąta to jest 1, zostaje nam Fz razy H, ale nasza siła Fz jest równa ciężarowi, czy jest gdzie Q razy H, a ciężar ciała to jest masa razy przyspieszenie ziemskie, czy MGH nam wychodzi.
O, i do tą pracę nawet obliczmy od razu. Czy praca siły zewnętrznej to będzie MGH, wstawiamy wartości, masa 75 kg tego ciała, przyspieszenie ziemskie 9,81 m na sekundę kwadratu i razy wysokość, czyli 1 metr. I tu jak pomnożymy, otrzymamy 735,75 Joule. No i teraz, a moc urządzenia tego to będzie ta praca podzielona przez czas, w którym ta praca została wykonana, czyli praca siły zewnętrznej przez czas. Czas to jest 1 sekunda, no to liczbowo to jest ta sama wartość, tylko jednostka się zmieni, bo joule przez sekundę to jest wat, czyli a w kilowatach, kilowat to jest znaczy 1000 watów, więc tu mamy niecały kilowat, to jest 0,73575 kilowata. I porównajmy teraz tą wartość z tą wartością, tu tyle kilowatów, a tu tyle kilowatów. Widzimy, że są bardzo podobne, tak? Bo, no, także w tej chwili możemy, no, a to coś tam mówi, że no, każdy z nas no, podnosił czasami jakiś, próbował przynajmniej podnieść taki ciężar dość duży, no raczej nie raz jak nikomu podnosić na wysokość 1 metra jakieś tam skrzynię o masie 75 kg, ale no to jest dla nas ciężkie zadanie, więc, ale jakoś już wyczuwamy, że to urządzenie no, jest od nas silniejsze, potrafi zrobić, czego my nie, tego, czego my nie, raczej przeciętny człowiek nie potrafi zrobić, ale to jest w naszym jak gdyby zasięgu takim, że to przekracza nasze możliwości, ale tam kilka razy, tak, że więc to no, da się jakoś ten kilowat to nie jest aż coś tak, znaczy moc urządzenie, które, znaczy którego moc jest równa właśnie, znaczy, przepraszam, jest równa jednemu koniowi mechanicznemu, przepraszam, nie kilowatowi, że to jest, możemy coś już rozumieć, że to nie przekracza aż tak bardzo naszych może i przekracza, ale w stopniu takim zrozumiałym dla nas jeszcze. No dobrze, no to już troszeczkę przybliżyliśmy sobie tego konia mechanicznego. No a teraz jeszcze, właśnie teraz przejdziemy do tego schematu, który często bywa w zadaniach z mocy, no raczej tak rzadko te trudniejsze zadania polegają na tym, że każą nam obliczyć jakąś tam moc. No bo trzeba by obliczyć tam pracę, podzielić przez czas, no to tam nic wielkiego nie ma. Ale w niektórych zadaniach występuje pewien właśnie schemat, który teraz poznamy najpierw teoretycznie, a potem już na przykładzie dwóch zadań. Więc też w formie jak gdyby takiego zadania tą teorię wprowadzimy.
Więc zadanie drugie, czyli punkt drugi. Jeżeli pod wpływem siły o stałej wartości równoległej do wektora przemieszczenia ciało porusza się ruchem jednostajnym prostoliniowym, właśnie, czyli i teraz będziemy starali się wyprowadzić wzór na moc urządzenia, które działa tą siłą, która powoduje ten ruch jednostajny prostoliniowy. Więc mamy to ciało nasze i z treści wynika, że to ciało przemieszcza się równolegle do podłoża i działa siła stała co do wartości. Oczywiście gdyby działała ta siła, tylko ta jedna siła stała co do wartości, no to to ciało nie poruszałoby się ruchem jednostajnym prostoliniowym, tylko ruchem w tym przypadku jednostajnie przyspieszonym, ale tu jeszcze działają inne siły i że my możemy obliczyć pracę danej siły niezależnie od tego, czy działają inne siły. Czyli tu z tego wynika, że w tym zadaniu, znaczy oprócz tej siły musi działać jedna albo kilka sił, tak że muszą one tą siłę zrównoważyć. No, skoro jest ruch jednostajny, prostoliniowy, to warunkiem tego ruchu jest równowaga działających sił, czyli oprócz tej siły są inne siły, których ja tu nie rysuję. Tylko interesuje mnie praca, jaką wykona akurat ta siła w trakcie tego przemieszczenia. Czyli działa siła równoległa do podłoża, w tym przypadku i zgodna z wektorem przemieszczenia. Ciało przebędzie w jakimś czasie, znaczy przesunie się od wektora delta R, czy przebędzie drogę S. No i próbujemy obliczyć teraz moc tego urządzenia. Moc tego urządzenia. No to moc to jest praca przez czas. No a praca to jest wartość siły razy wartość przemieszczenia, czy długość tego wektora, razy kosinus kąta między tą siłą i przemieszczeniem. Ta siła i przemieszczenie tworzą kąt 0 stopni. To już nie chciałem pisać, bo bym się nie zmienił, trochę bym przejrzystość tu stracił, czyli kąt między siłą tą i przemieszczeniem jest 0 stopni, kosinus 0 to jest 1, więc 1 razy delta R będzie F razy delta R razy 1, czy F razy delta R po prostu, a delta R to jest u nas długość wektora przemieszczenia, czy to jest droga przebyta, więc będzie F razy S przez delta T. No i to się równa. Możemy zmienić formę. F w tym przypadku jest to sensowne. Zaraz powiem, dlaczego w innych przypadkach nie jest sensowne. Nic to nie daje. Więc to jest to samo, co F przez S, F razy S przez delta T. No właśnie. I czym jest S przez delta T? W ruchu jednostajnym to droga przez czas to jest prędkość, ale tylko w ruchu jednostajnym. Więc możemy zamiast tego S przez delta T zapisać V tylko w przypadku, gdy w trakcie działania tej siły ciało porusza się ruchem jednostajnym, bo tylko wtedy droga przez czas to jest, to w ruchu jednostajnym prędkość jest stała i jak podzielimy drogę przez czas, to uzyskamy prędkość. No w innym przypadku Też możemy, kiedy ruch nie jest jednostajny, to też możemy oczywiście zamiast, że aż do tego momentu będzie, właściwie do tego momentu będzie wszystko tak samo, tak? No bo też możemy rozdzielić, znaczy ten ułamek matematyczny zapisać w ten sposób, ale nie będziemy mogli w ruchu niejednostajnym zamiast S przez delta T wstawić prędkość, no bo nie ma jednej prędkości w ruchu niejednostajnym. To tylko w ruchu, to byłaby jakby prędkość średnia jakaś tam, no, w ten sposób, ale to nie byłoby to prawdą. Więc tylko jak słyszymy, że jakieś urządzenie no, działa jakąś tam siłą na jakieś ciało i to ciało porusza się ruchem jednostajnym i tam każe nam moc obliczyć, no to wtedy ten schemat się pojawia z tym wzorem. Znaczy, jest tylko pytanie, czy można zapisać od razu, że to w zadaniu, że P równa się F razy V. Raczej uprosiłbym, żeby unikać tego, że trzeba będzie szybciutko, szybciutko, szybciutko wyprowadzić ten wzór gdzieś tam na boku.